Od małego na całego praca. To jest najważniejsze. I jeszcze raz to powiem, to nie jest tak, że mi się nie chce. Znaczy, że mi się chce wszystko, bo mi się nie wszystko chce. Chodzi o to, że czasami ciężko przestawić sobie w głowie no właśnie to. Pomastermindowane, kawka się zrobiła, ale czeka na swoją kolej. Trzeba trochę węgla do chałupy nanieść. <laughs> Takie tam życie na wsi. Wiem, że teraz osoby, które mieszkają w blokach, to mówią, kurde, jak tobie fajnie, bo wychodzisz. Natomiast no, to są plusy, no i może też czasami minusy życia na wsi. Robić trzeba. <laughs> No, dobry czas. Za 20 minut, może 30. Jeszcze muszę podcast dzisiaj nagrać z wizją, także chyba będę się musiał umyć, bo ten węgiel jest dość suchy. A przynajmniej tą część siebie, która <laughs> będzie widoczna. Czyli może włosy, może twarz. Zobaczymy. Wiążę, zawożę, no i jedziemy dalej. Ale zacna pogoda. 14 worków, 350 kilo. Tak się zastanawiam, czy to już ostatni raz tej zimy? W sumie już wiosny. Zobaczymy. Czas pokaże. Idziemy na kompa, idziemy coś działać dalej. <laughs> Oczywiście się przebrałem i umyłem. Ile wy się razy naoglądacie tych kadrów, jak ja wchodzę do tego biura? No w setki tysiące razy. <laughs> Takie życie przedsiębiorcy zdalnego. W kółko w tym samym miejscu.
Uwaga, to będzie trudne, myślę, i bardzo kontrowersyjne, co teraz powiem. Mamy piątek i patrząc na projekty, które udało mi się w tym tygodniu popchnąć, to był naprawdę jeden z lepszych, jeżeli chodzi o produktywność, tygodni w moim życiu. Odsuwając na bok w ogóle całą tę sytuację, która dzieje się na świecie, bo to nie jest dobry tydzień, patrząc przez pryzmat właśnie tego, co się dzieje na świecie. Natomiast patrząc przez pryzmat tego, co się dzieje u mnie, w moim małym świecie, jest naprawdę okej. Jest naprawdę okej i dużo rzeczy dzieje się do przodu. I to jest coś, o czym ja wspominałem w jednym z ostatnich vlogów. Właśnie to, że w naszym małym świecie, w takim ogródeczku, możemy pchać rzeczy do przodu. Świat się nie zatrzymał, on się dalej toczy. No i pytanie, co my z tym światem zrobimy tu. Bo od tego wszystko zależy, nie? Od małego na całego praca. To jest najważniejsze. Cały ojciec, cały ojciec. <laughs> W tle śmiech. Odpalony na pełnej, to i światło lepsze. Za chwilę będę nagrywał podcast. I jeszcze raz to powiem. To nie jest tak, że mi się nie chce. Znaczy, że mi się chce wszystko, bo mi się nie wszystko chce. Natomiast cisnę powoli te moje projekty. No i to powoduje, że dowożę różne ciekawe rzeczy. Z czego jestem w sumie na koniec dnia bardzo zadowolony, bo idą rzeczy do przodu. Bardzo duży wpływ miał na mnie w ostatnim czasie ten filmik o dopaminie, który możesz zobaczyć w odcinku pod tytułem Dlaczego nie masz motywacji? Uważam, że to był jeden z lepszych vlogów, zresztą patrząc na odsłony, no też tak właśnie na to wskazuje. W dużym skrócie pamiętajmy o tym, żeby jednak tę dopaminę sobie dozować, czyli nie scrollować Face'a nie wiadomo ile, nie scrollować Instagramów nie wiadomo ile, robić najważniejsze rzeczy najpierw. U mnie to naprawdę dobrze działało w tym tygodniu i będę się starał, żeby to tak działało w każdym. Natomiast u mnie każdy dzień to jest walka. To nie jest tak, że ja wstaję, mam plan, wiadomo, ale to nie jest tak, że ja wstaję i wszystko mi idzie jak z nut, nie? Muszę realizować ten plan, znaczy ja wiem, że muszę, natomiast na koniec dnia to nie muszę, no bo to jest moja firma, więc równie dobrze bym nie musiał. No ale czuję w środku ten obowiązek i tę odpowiedzialność, że powinienem. I to nie jest tak, że ja wstaję i jadę z koksem, bo nie zawsze tak jest. Czasami się męczę, nie wiem, odchodzę od tego komputera. Zresztą widzisz, że czasami trochę też podróżuję, widać to we vlogu, bo to nie jest takie proste się motywować do pracy. Natomiast na koniec dnia jakoś mi się udaje i jakoś to działa. Więc ja też jestem człowiekiem, staram się pokazać Tobie takie oblicze ludzkie tego, że prowadzenie firmy, czy w ogóle jakichś tam powiedzmy ambitnych projektów, takich ambitnych mam na myśli trudnych, to nie jest droga usłana różami, tylko są wzloty i upadki. No i jak to mówi mój kolega, no to cóż ci powiem, no trzeba cisnąć, nie? No i ja cisnę i są tego efekty. I naprawdę to jest bardzo miłe, kiedy ja tą pracę, którą ja wkładam, widać, no i na koniec dnia mam z tego wymierne efekty, nie?
A wiesz, co najbardziej boli? Zaraz Ci powiem. Najbardziej i najtrudniej zrozumieć, że praca online, czyli praca przed komputerem, to nie jest praca fizyczna. I nie każdy rozumie to, że jak ja siedzę tutaj po czasami 8, 10, 12 godzin, to ja tutaj pracuję. Chodzi o to, że czasami ciężko przestawić sobie w głowie no właśnie to, szczególnie wśród moich znajomych czasami, chociaż znajomi to rozumieją, natomiast takich powiedzmy trochę starszych osób. Ciężko im jest zrozumieć to, że ja tutaj pracuję tak naprawdę przed komputerem i mam z tego całkiem dobre zyski. Na tyle dobre, że nie muszę siedzieć na etacie, bo prowadzę swoją firmę, która zarabia lepiej niż gdybym zarabiał na etacie. Tak, dlatego właśnie dalej prowadzę tę firmę. Gdyby było inaczej, to pewnie bym jakoś tam tę firmę zwinął. No nie wiem, zastanawiałbym się dopiero wtedy nad tym, nie? Bo na koniec dnia oprócz czego? No oprócz tych górnolotnych wartości, którymi się kieruję, nie da się ukryć, że coś do gara włożyć trzeba. I to jest jeden z motywatorów. No więc tak, kurde, czasami to tak trochę człowiek czuje się taki dotknięty, szczególnie jak bliscy mówią, że ty tam siedzisz za tym komputerem, to jesteś niezmęczony, nic nie robisz i tak dalej. I to jest trudne pytanie, na które myślę każdy powinien sobie odpowiedzieć. Czy miarą pracy jest to, jak się urobimy? Czy miarą pracy jest to, ile na tej pracy zarobimy? Czy sztuką jest pracować ciężko, czy sztuką jest pracować mądrze, żeby pracować jak najmniej? Czy żyjemy po to, aby pracować, czy pracujemy po to, aby żyć? To trudne pytanie, szczególnie to ostatnie. Jeszcze raz je powtórzę. Czy żyjemy po to, aby pracować, czy pracujemy po to, aby żyć? Ja staram się pracować po to, aby żyć, czyli staram się tej pracy, żeby w moim życiu było jak najmniej. Natomiast no, wychodzi jak wychodzi. <laughs> Druga sprawa, że ja w sumie to lubię to, co robię. Oczywiście nie wszystko lubię to, co robię, to też jest istotna sprawa. To nie jest tak, że prowadzenie firmy od A do Z to jest w ogóle super świetna przygoda. No nie, fajnych jest pewnie 20-30% czasu, czasami może mniej. Pozostałe rzeczy to jednak obowiązek, który jest powtarzalny i trzeba cisnąć. Zbiegamy się znowu do słowa, co ja ci powiem, trzeba cisnąć. No ale na koniec dnia są z tego efekty. Także trochę boli jednak, znaczy boli. Kiedyś bardziej, teraz już mniej boli takie słyszenie od czasami bliskich, że w sumie to za tym kompem to ja nic nie robię i nic z tego nie ma. No właśnie coś z tego jest. Nawet nie tak najgorzej. <laughs> No, tak jak wspominałem, na etacie pracować nie muszę, więc da się żyć, nie? Kurde, ale boli triceps od trzymania tego telefonu na wyprostowanej ręce. Przynajmniej można trening zrobić, nie? To tyle z mojej strony. Siadam do podcastu, którego też nie chce mi się robić, dlatego jest 19:01, jak ja do niego siadam. W sensie nie, że mi się go nie chce robić tak, że mam coś do niego, bo mam już pięknie przygotowaną agendę, tylko tak już jest 19:01, jest piątek, jest dość późno i ja tak bym w sumie to już chciał sobie jakoś może odpocząć, ale z drugiej strony czuję, że powinienem to zrobić, powinienem to zrobić wczoraj, a może nawet i przedwczoraj, ale nie zrobiłem, bo zajmowałem się kursem, albo jakoś właśnie brakowało mi tej motywacji, żeby pociągnąć za sznurek i zajmowałem się innymi rzeczami. Odpisywałem na komentarze, miałem dzisiaj masterminda. Zobacz, no tyle rzeczy się znalazło, które są ważniejsze od tego nagrania dwóch odcinków, a tak naprawdę dzisiaj priorytetem było nagranie tych dwóch odcinków.
Niestety tak to jest. Nie zawsze wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Życzę Ci dobrego weekendu, dużo zdrowia. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, to był Excellent Work Vlog. Jeżeli podobało Ci się to, co dla Ciebie przygotowałem, łapa w górę. No i widzimy się już w przyszłym tygodniu. Zaczynamy od vloga numer 100. Tak, to będzie już 100. odcinek. Trzymaj się, hej!